Ja nieuważnie i nikt nie zginął.
Pojedynek, który za chwilę stoczą wojownicy stających naprzeciw siebie stron, to nie tylko sprawa honoru i prestiżu rycerzy. Wygrana lub klęska jednej ze stron to wróżba dla oblegających i obleganych. Roznieci lub wygasi zapał do walki o zamek. Krzyżak postąpił kilka kroków, podniósł dumnie głowę i mierząc ich wyniosłym wzrokiem rzekł: Nie przybywam tu jako poseł, jeno jako świadek sprawy i rycerz zakonny, gotów czci zakonu krwią własną do ostatniego tchnienia bronić. To rzekłszy, rzucił przed nich rycerską rękawicę. Oni zaś stali w głuchym milczeniu, bo choć nie jeden z nich rad by był wyszczerbić miecz na krzyżackim karku, jednakże bali się sądu Bożego. Ów zaś Krzyżak uzuchwalił się tym bardziej i wsparłszy się w boki zapytał: Jest li taki, któren by podniósł tę rękawicę? A wtem jakiś rycerz, którego poprzednio nikt nie zauważył, wystąpił na środek, podniósł rękawicę i rzekł: Jam ci jest. I powiedziawszy to, rzucił swoją prosto w twarz Krzyżaka, po czym jął mówić głosem, który wśród powszechnego milczenia rozlegał się jak grzmot. Wobec Boga, wobec króla i wszystkiego zacnego rycerstwa mówię ci, Krzyżaku, że szczekasz jak pies przeciw sprawiedliwości a prawdzie. I pozywam cię w szranki na walkę pieszą albo konną, na kopie, na topory, na krótkie albo długie miecze i nie na niewolę, jeno do ostatniego tchnienia, na śmierć.
Rycerze, do boju! Skoro sąd Boży wskazał nas zwycięzcę, walczcie w imię Boga za Rzeczpospolitą! Szturmu, bracia! Nakazuję szturm!
Król Jagiełło liczył na presję, jaką wywrze na obleganych ostrzał artyleryjski. Z jego rozkazu, a nawet może według jego planu, ustawiono wokół zamku szereg dział. Szczególnie intensywny ostrzał artyleryjski prowadzono w pierwszych tygodniach oblężenia. Jednocześnie do zamku docierały coraz bardziej przygnębiające wieści. Prawie całe Prusy i Pomorze poddały się królowi polskiemu. Świadom krytycznego położenia zakonu, przypuszczalnie około 15 sierpnia namiestnik poprosił króla o przerwanie ognia i zgodę na przybycie poselstwa do polskiego obozu.
A tak ładnie
Spotkanie odbyło się gdzieś nieopodal murów zamku.
Królu, zaklinam cię, odstąp nasz. Sprawę naszą oddajmy pod sąd papieski, który argumenty wszelkie rozważy i wyrok sprawiedliwy wyda. Dość już krwi chrześcijańskiej przelanej w tej wojnie. Zboże po polach gnije, a my miast pracować walczymy. Odstąp nas, Panie.
Wzywam cię, namiestniku, abyś ukorzył się przed majestatem moim i zamek poddał. Potęga twojego zakonu raz na zawsze została rozbita w bitwie ogromnej, którą wojska nasze pod wsią Grunwald stoczyły.
Kraj cały oddał mi się we władanie i spokoju pragnie. Więc i ty się ukorz. A kiedy hołd mi złożysz, ja potęgą swoją opiekę nad zakonem, jako lennik.